Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze X X L.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
A oto wyjściowa jedenastka gospodarzy na dziś. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Piast Gliwice rozpocznie ten mecz w takim oto składzie. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
I ruszyła pierwsza połowa. Michał Chrapek. Tracą piłkę. Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Niestety, zepsute to rozegranie koncertowo. Za chwilę wznowią z narożnika boiska. Głęboko w pole karne zagrywa. Tak, gol! Po rykoszecie, ale czy to ważne? Liczy się tylko to, że weszło do bramki.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórce. Widać wyraźnie, że był tu rykoszet i chyba bez niego piłka nie znalazłaby się w bramce.
Prowadzą zatem jeden do zera. Strata teraz Piasta. Podanie do Michała Chrapka. Tak się powinno stopować ataki rywala. Chrapek rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Czy zdoła to wykorzystać? I teraz poprzeczka, ale gramy! I po akcji, jak się okazuje.
Cóż, gdyby w tej akcji padł gol, mecz mógłby wyglądać inaczej. Skoro jednak piłka trafiła tylko w obramowanie bramki, prowadzenie wciąż tylko jednym golem.
Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Cudowne zachowanie w obronie. Okazja do strzału. No, takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
Racja, Tomku, mógł teraz podwyższyć prowadzenie, a tymczasem nadal mają bramkę przewagi i wszystko się tu jeszcze może zdarzyć.
Piast rusza do przodu. Czy będzie zagrożenie? Co teraz zrobi Chrapek? Dobrze wyjaśnia w szesnastce.
Podanie do Michała Chrapka. Jorge Felix przesuwa się teraz z piłką do przodu. To chyba wpadnie! Mamy gola! Oj, korzystają teraz z prezentu. Takie bramkarskie kiksy po prostu trzeba wykorzystywać.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Uwaga! Musi to wykorzystać! Dobrze obroniony strzał. Chrapek. Jorge Felix. Michał Chrapek. Z powrotem do Jorge Felixa. Niepotrzebna strata i może być groźnie. I to jest gol dla Piasta Gliwice, proszę Państwa.
Jest zmiana wyniku i zapowiedź dalszych emocji. Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Szansa! Będzie remis! Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Zawodnicy Radomiaka przesuwają grę do przodu. Popatrzmy. Za chwilę wznowią z autu. Może teraz dobrze dograć do partnerów. I teraz uderza! Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Piast traci piłkę. No, chyba trafi! Gol! Wyrównująca bramka! No to teraz będzie się działo na boisku, jeśli pójdą za ciosem.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Chrapek. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Czy zdoła strzelić? Tak, bram. Aj, teraz centymetry zdecydowały o tym, że nie ma gola.
Gdyby ktoś włączył ten mecz niedawno, zobaczyłby w statystykach, że dzieje się tu sporo. Mam nadzieję, że obie drużyny nie zwolnią i do końca będziemy oglądać akcję za akcją.
Musi to strzelić teraz! Proszę bardzo, udana interwencja, broni to. Tym razem szybkie rozegranie. Czy będą zaraz prowadzić? Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada!
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Co teraz zrobi Chrapek? Podanie do Michała Chrapka. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Co teraz zrobi Chrapek? Próbuje szczęścia. Broni bez zawahania. Łatwy strzał. Tracą piłkę gracze Radomiaka. Michał Chrapek. Na tablicy wynik remisowy, a zostało pięć minut. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Znowu Gliwiczanie w próbie zdobycia zwycięskiej bramki. Koniec meczu blisko. Teraz albo nigdy. Nie będzie bramki. Rożny. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Świetna to była próba. Szkoda, zabrakło trochę precyzji.
Sędzia spojrzała na zegarek i kończy drugą połowę przy wyniku remisowym. dziewięćdziesiąt minut nie wystarczyło. Zaczynamy więc dogrywkę. Wszyscy są już pewnie zmęczeni. Zobaczymy, kto lepiej rozkładał siły. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. O, zupełnie niepotrzebne to było. Strata piłki.
Kibice zachęcają ich do ataku. Przyszli tutaj o... Ależ akcja, popatrzmy.
No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości dała mu ta bramka.
Cały stadion wstrzymał oddech, ale bramkarz nie miał najmniejszych szans z tej odległości. Trafia do siatki z łatwością, jak na treningu.
Piast z pewnością nie wywiesi białej flagi. Błąd, strata Piasta.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom, ale wszyscy znamy stare porzekadło, że liczy się nie styl, lecz to, co w sieci. Może mieli dotąd piłkę rzadziej przy nodze, ale pojawiało się wtedy zagrożenie pod bramką rywali, a to znajduje przełożenie na korzystny dla nich wynik.
Jorge Felix dostał piłkę. Dobrze blokuje to uderzenie. Sędzia spogląda na zegarek i zarządza przerwę.
Druga połowa dogrywki zaczyna się. Jorge Felix. To nie było trudne. Broni bramkarz. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. To musi wpaść! Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
I po tej bramce jest cztery do dwóch. Jeszcze tylko pięć minut tej dogrywki. Mało czasu, żeby coś zmienić. Pomylił się Jakub Czerwiński. Strata piłki. Radomiak traci piłkę. Ma wsparcie, by to rozegrać. Czy trafi do siatki? Brawo! Cudowna parada. Będą to pokazywać w skrótach. Pole karne, głęboko teraz. I nici z kornera. Wybija piłkę. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Świetna dyspozycja w dzisiejszym spotkaniu.